Kamerun poszedł.
Kamerun poszedł.
Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door.
A teraz na scenę zapraszamy Maję Filipczak i Klaudiusza Siwę. Uff, gorąco się zrobiło. Nie sądzisz, Zuzia?
Absolutnie.
Nie przedłużając, przechodzimy już do kolejnej kategorii.
Zwycięzcą tej kategorii jest pan profesor Przemysław Sikora.
Cześć, witajcie. Bardzo dziękuję za nominację, bardzo dziękuję, że widzicie we mnie to, że dzielę się z wami waszą pasją. Widzimy się na Zakręconym Włoskim. Zobaczmy.
Maska, czyli niepozorny nauczyciel, który na pierwszy rzut oka może wydawać się spokojny, lecz przy bliższym poznaniu ukazuje się jego prawdziwe, dowcipne i rewolucyjne oblicze. Zawsze Was zaskoczy.
How can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed you.
It's a key, and I'm holding on.
Yeah.
I can hear the voices
Saw the writing on the wall as he felt his magical melody.
Just remember.
Dziękuję całemu samorządowi, prowadzącym Zuzi i Bartkowi, wszystkim artystom. To wielka przyjemność Was słuchać, patrzeć na Was, pracować z Wami. Serdecznie gratuluję wszystkim nominowanym koleżankom i kolegom wszystkiego najlepszego z okazji naszego wspólnego Dnia Edukacji, bo to nie tylko przysłowiowo Dzień Nauczyciela, to święto nauki oby stała się Waszą pasją. Brawo samorząd!